Hej, hej, kochani. Kurczę, okno otwarte, trochę hałasu jest. Ale może nam się uda. Wzięłam sobie cztery moje ulubione. Po kolei są, może coś po kolei się wy... chociaż jakiś zwrocik wydziabie. Zabieramy się, bo nie ma czasu na pierdoły. O, tak, i szukamy. O, już nie chcę pracować. B pięć. Żebym się znowu nie pomyliła. O, znowu te banknoty. Co ostatnio się pomyliłam. E dwa. Muszę ostrożniej. Monety. A trzy. O, jest ten, jak on się nazywa? Bombka, no niech będzie. Kompas, o. E sześć. Drugie monety. Zimno jak diabli. C cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. O, jest cmentarz. Mógłby wpaść. D dwa. O, są stopki. Też by mogły wpaść. D jeden. O, drugi cmentarz. To jest drogowskaz, ale ja to tak nazywam po swojemu. D trzy. O, o, jest skrzynia. Pierwsza. C trzy. Jest rulon, czyli już tu nic nie będzie. A pięć, tak mnie się zdawa. O, jest lupka. Tak. F sześć. Drugi rulon. Wszystko po dwa. A na koniec się okaże, że lipa, nic nie ma. F trzy. O, worka tylko brakowało właśnie. Tak czekałam, kurczę, na ten worek, no. D pięć. Druga skrzynia. Trzecia nie wpadnie, nie ma, nie ma silnych. E jeden. Druga lupka. Tak, druga, druga. I dalej mamy B jeden. Banknoty. Drugie, tak? Nie trzecie. Drugie. <laughs> I C pięć. Gdzie jest C pięć? Tu. No i drugie stopki. Budki. Czyli lipa, tu nic nie ma. <coughs> Przepraszam, ale to suchoty galopujące. I lecimy. B trzy. Jest kompas, czyli bombka. D trzy. Jest rulonik.
Później mamy B cztery. Gdzie jest B cztery? Tu jest. Jest czapa, czyli muffinka. W sumie to chyba muffin, bo takie wielkie. E dwa. Jest cmentarzysko. A cztery. Są monety. Co ty tak drapiesz brzydko? Są monetki. B sześć. Czy macie jakieś kciuki? Wiem, że na odległość nie za bardzo to działa, ale w podświadomości zawsze to lżej. F dwa. O, są banknoty, co narobiły zamieszania. F sześć. O, są drugie. Mogłyby wpaść trzecie, ale nie wpadną. E jeden. Mamy budki. Tak. I E trzy. O, jest drugi cmentarz. Może wpadnie trzeci. D cztery, tak? Oj, D tu. Jest worek. Ojej, czekajcie, bo się krzywo mnie się siadło. F cztery. Jest rulon. Ale tu chyba drugi, tak. C jeden. Jest lupka, ale pierwsza. To też nic nie będzie. E cztery, to tutaj. O, jest druga lupka. Mogłaby wpaść trzecia. A sześć. Nie, wpadła czapa. Druga. Zresztą też. I A trzy. Drugie stopki. No nie, stopki, budki, czyli też lipa. Ojej, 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 ojej. Przedostatnia szansa. Złapać szympansa. B cztery. Jest rulonik. F sześć. Jest bombka, czyli kompas. C sześć. Są budki. Budki, budki. F jeden. Jest lupka. Wpadnie coś czy nie w końcu? C jeden. Jest cmentarzysko. Się kręci ten cmentarz, kręci. F pięć tutaj. Są drugie budki.
E sześć. Banknoty. Banknoty, monety. Siedzą we obie te banknoty. A sześć. Jest czapa. <clears throat> Tak. No co to nic nie będzie? E cztery. E cztery. Jest rulon drugi. D trzy. Tu tak. Jest cmentarz też drugi. Później mamy C trzy. Znowu monety. Też drugie. C cztery. Tutaj. O, teraz są banknoty. D, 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 D cztery. Tu. Jest lupka druga. I tak wszystko po dwa. I koniec zabawy. F cztery. E, tutaj. Jest kompas. Raz, dwa. Trzeciego nie ma. Później mamy D jeden. Znowu banknoty. Drugie. I ostatni B trzy. O, jest. Wow. Mamy jeden, dwa i trzy. Czyli mamy ile? pięć funtów. No to chociaż tyle. Chodź tu. Dobrze, jeden się udał. Chociaż tyle. <clears throat> Nie ma na pustaka. To tu pewnie już nic nie będzie, ale spróbujemy E dwa. Nóż widelec się otworzy. A dwa. Banknoty. A trzy. Worek. B sześć. Lupka, mogłaby jeszcze lupka wpaść. E sześć mamy tu. O, jest skrzynia. F trzy. Są banknoty drugie. Idź stąd. B pięć to mamy tu. Jest druga skrzynia. I znowu będzie wszystko po dwa. F pięć. Jest rulon też drugi. F cztery. Jest cmentarzysko.
Później mamy A cztery. Znowu monety. Nie znowu, bo pierwszy raz. Ale cóż to, nic nie daje. Mamy C trzy. Jest kompas, czyli bombka. A jeden. Worek drugi. I C sześć. Drugi kompas. Tak, dobrze. Dobrze mówię. E trzy. Są buty. Buty, buty. A pięć. Następny cmentarz. A nie, to pierwszy. Nie, drugi, dobrze. I ostatni F sześć. Monety. To mamy raz i dwa. Tu mamy dwa. Banknoty mamy dwa. To dwa. Czyli, czyli lipa. Na cztery zdrapki jedna wygrała. Ja później jeszcze sprawdzę, jakby coś to dopiszę, ale wątpię. Na dwanaście funtów mamy pięć. Dobre i to. Dziękuję, kochani, że zajrzeliście, że obejrzeliście. I serdecznie Was pozdrawiam. Pa!